Cześć wszystkim. Jestem właśnie w swoim karmiku, który mi spadł. Odnowiłem mu płytę główną, <laughs> że tak powiem. Teraz jest drewniano, jest tak lepiej. W sumie jak jest niepomalowane, to jest ładniej, mi się wydaje, takie drewno. <clears throat> Chociaż że to sklejka jest to. No ale zabezpieczyłem to łańcuchem, to może to brzydko wygląda, ale przynajmniej nie zleci. Idę zaraz, będę je karmił, bo tutaj już powyżerały. A jest godzina 9, bo dopiero przyjechałem. Ale najpierw jeszcze zrobię coś bardzo ważnego w minus 8-stopniowym mrozie. Najpierw to ja jej rozbiję oczko. Nie ma w nim ryb. O. Może tam żaby siedzą gdzieś w tych trawach. Zawsze na noc zostawiam taki badyl, że potem na drugi dzień jak sobie przyjdę, to tylko ruszę i to wszystko pęka, ale teraz jakoś tak nie zrobiłem. No już jakiś dostęp będzie, troszkę więcej rozbiję, ale mi zaraz muszę, bo mi ręce odpadną. <laughs> No już bajorko jest. Przylatywały tu latem wróbelki. Będą przylatywały teraz. No, idziemy teraz sypać karmę. Dzisiaj będziemy, że tak powiem, zwoływać wiewióra, bo wiewiór coś w tym roku się nami obraził. Ale mam orzechy przecież. Siedzi może zas. W sumie to zobaczcie, przyszła zima. W tamtym roku o tej porze tak nie było. Może śpi. No i dzisiaj będzie polowanie na wiewióra. Orzeszki włoskie, żołędzie. Zobaczymy, czy się skusi. No, nasypane troszeczkę. To może i poczekamy. Są sójki, są gołębie, są wróble i są sikory. Godzina 9:30. Znalazłem wiewiórkę na drzewie, ale wujek ma karmik. Może on u wujka się stołuje. Tutaj chodzi przed chwilą. Nie wiem, czy się pokaże. Taki szron na drzewach zamarznięte. Ja się chyba nie pokaże. Może tam też ma gniazdo. Może ma kilka hacjent. <laughs> Pokażę wam jeszcze coś takiego. Ja jako znany gołębiarz pojemników mam dużo różnych. Ten jest akurat litrowy. Kupiłem kiedyś. Nie wiem, ile on kosztował, z 15 zł. Na takim targu gołębiarskim. Chyba w Halinowie nawet. I myślę sobie, żeby go właśnie, akurat mi się chyba zmieści do karmika. Mam nadzieję, że mi się zmieści. I w taki właśnie mroźny dzień jak dziś chyba to będzie dobry pomysł, żeby go wsadzić i zobaczyć, czy będą z niego piły korzystały. Bo na razie nie widzę ptaków tak dużo jak ostatnio. Jak było delikatnie cieplej. Może szukają wody, nie wiem. Tu położę, to nie będzie na karmę leciała woda, jakby coś tam się zdarzyło. Postawię. Może to nie wygląda estetycznie, ale w karmieniu to za bardzo nie przeszkadza. Zobaczcie, jest minus 8 stopni chyba. Dostać się do tego. No minus 8. No. <laughs> No ciekawe, czy się uda upolować wiewióra. Zobaczcie, leci. Taki widok z okna. Tym razem z Drogoszewa, nie z Wyszkowa. Już bliziutko, no ciekawe, czy przyjdzie do karmika. Ojej, zobaczcie. Będzie w szoku. Tak, już coś pobrał. Jakiegoś orzeszka. Oj, sroka jest. Już orzeszka wcina. Specjalnie te orzechy kruszę. Bo tak jak w tamtym roku zauważyłem, że on wszystkie orzechy to by wyniósł. Po prostu. I zakopał. Na gorsze chwile. Jak już są pokruszone, to on wie, że na miejscu. U mnie nie ma na wynos. Wcina sobie. Tu mam bardzo dobre obserwatorium. Tak, orzechy zjada, bo były rozgniecione, ale widzę, że żołędzie, których zapomniałem rozgnieść, wynosi i zakopuje. Proszę bardzo, już tam schodzi na dół. No i będą dęby rosły.
No i znowu idzie ta cwaniak. Jak on w tym mrozie tam kopie. Twarde to wszystko. Pracowity wiewiór. No i wiewiór upolowany. Dzięki za film, trzymajcie się. Cześć.